Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to jest Zbrojownia Ocalałego. Okay, dziś dzięki uprzejmości firmy Kolba chciałem wam przedstawić wiatrówkę Browning X-Blade. Dostałem też od Kolby całe pudełko śrutu, więc mogę sobie postrzelać, wyrobić jakąś opinię, gdzieś tam wam przedstawić ten sprzęt. Powiem wam, po pierwszych oddanych strzałach ja jestem zachwycony tą wiatrówką. Postaram się wam jakoś ją przybliżyć i więcej o niej opowiedzieć. Ok, jest to klasyczna wiatrówka sprężynowa, łamana. Jak widzicie, o, naciągam ją sobie, instaluję śrut i domykam. Tutaj mamy taki sprytny przycisk safe. Jak widzicie, on pracuje w ten sposób. Ok, powiem wam, świetną rzeczą w tej wiatrówce jest to, że ona kopie. Fajny feeling jest strzelania, w swoje waży, naprawdę powiem wam, no może nie jak z prawdziwej broni, ale naprawdę świetnie się z tego strzela. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 kroków. Jak widzicie, po każdym naciągnięciu sprężyny tutaj wskakuje nam na safe, czyli jeżeli wsadzimy sobie tutaj śrut i zamkniemy, to mamy po prostu zabezpieczone, więc no nie zdarzy nam się jakiś przykry wypadek. Jakieś 15 kroków. Trzeba by ją trochę wykalibrować, bo troszkę znosi. Ok, więcej strzelania z tej wiatrówki, jak i z innych rzeczy będziecie mogli zobaczyć na materiale, który nagramy jutro z Krzyśkiem Lisem z Domowego Survivalu i z Dredziem. I będzie to na kanale Domowy Survival. Link i do kanału Dredzia, i do Domowego Survivalu znajdziecie na dole. A ja teraz pójdę z wami do garażu i postaram się wam opowiedzieć coś więcej jeszcze o tej wiatrówce. Przychodzi w takim kartonowym pudełku. Wszystko co ważne generalnie gdzieś z tego pudełka wyciągnąłem. Jak widzicie, macie tu konkretny model, można sobie zapamiętać to, bo będzie ważne, czyli numer 2.4983. To jest ważny numer. Ok, odłóżmy pudełko, zobaczmy, co w nim przyszło. Mamy tutaj różne możliwość zamontowania różnych muszek. Jest taka muszka.
Ja akurat zamontowałem taką. Jest to dość proste w montażu, łatwe. Nie ma z tym żadnego problemu. Oprócz tych akcesoriów dostajemy instrukcję obsługi i teraz Wam tu powiem, dlaczego był ważny ten numer, bo ta wiatrówka występuje w różnych wersjach, słabszych, mocniejszych, w kalibrze 4,5 mm i 5,5 mm. X-Blade, wiatrówka, tłok sprężyna, bezpiecznik automatyczny, ilość strzałów 1 Diablo, jednostrzałowa, kaliber 4,5 mm Diablo i nasza wersja ma 10 Jouli oraz prędkość początkową 200 m na sekundę. Kolba wykonana jest z tworzywa sztucznego, waga to jest 3430 gram, długość lufy to jest 442 mm, a długość całkowita to jest 1095 mm. Maksymalny obszar niebezpieczeństwa to będzie w naszym przypadku 540 metrów, czyli dość sporo. Jak widzicie, są dwie wersje kalibru oraz jest wersja Hunter, która jest po prostu kolba jest wykonana z drewna. Gdzieś tutaj powinno być, o, mamy informację, drewno. Jest trochę lżejsza. Jest też droższa. Ok, przejdźmy może do samej wiatrówki. Możemy sobie zainstalować też optykę do tej wiatrówki. Tutaj mamy mocowanie na optykę. Tutaj te wszystkie przyrządy celownicze, jak widzicie, mamy tutaj właśnie muszkę i szczerbinkę. Szczerbinka jest regulowana i na boki. Za każdym razem generalnie trzeba wiatrówkę wykalibrować. Pokażę z bliska śrut. Tutaj macie wszystkie informacje, wyprodukowano w Niemczech.
Taka wersja wiatrówki sprężynowej, powiedzmy sprężynowo-tłokowej, nazwijmy ją takim klasycznym układem, ma bardzo dużo plusów, jeżeli chodzi o jakieś tam zastosowania, powiedzmy w post-apo. Cała idea zbrojowni Ocalałego polega na tym, że będę Wam prezentował rzeczy, które można kupić, przerobić, zrobić, które można wykorzystać gdzieś tam do sportu, rekreacji, zabawy, doskonalenia swoich jakichś tam zdolności strzeleckich. A w momencie, kiedy znajdziemy się w czarnej dupie, skończy się świat, będziecie mogli wziąć taką wiatrówkę i pójść na przykład zapolować na bażanty i zdobyć jakieś pożywienie dla siebie, czy nawet się obronić taką wiatrówką. Tak jak powiedziałem, nie będzie jakichś specjalnych testów dzisiaj w tym filmie, bo wszystkie jakieś takie testy porównawcze i tej wiatrówki, i jeszcze drugiej, którą dostałem od Kolby, i jeszcze paru innych rzeczy zrobimy z Krzyśkiem i z Dredziem w pewnym miejscu, którego lokalizacji nie zdradzę. W każdym bądź razie gdzieś tam zabezpieczymy się, żeby nikomu postronnemu ani nam się nic złego nie wydarzyło. I spróbujemy przetestować te wiatrówki pod kątem właśnie przydatności w polowaniu, w obronie. Porozmawiamy sobie o tym wszystkim. Zresztą to jest film Krzyśka i na kanale Domowy Survival na pewno gdzieś tam ten temat zostanie rozwinięty.
Okay, drugą rzeczą, jaką dostałem od Kolby właśnie do testów, jest taki Colt 911 i film z tym Coltem na pewno też za jakiś czas pojawi się na moim kanale.
Tak jak mówiłem, o bezpieczniku już powiedziałem, o mocowaniu. Tutaj mamy przyrządy celownicze, możemy sobie je wykalibrować samodzielnie.
Co jeszcze z takich ważnych rzeczy? Kolba jest wykonana z tworzywa sztucznego, bardzo fajnie wyprofilowana, bardzo fajnie leży. Naprawdę fajnie się z tej wiatrówki strzela. Powiem Wam, że gdzieś tam, tak jak powiedziałem, zakochałem się w tej wiatrówce. No po prostu żal mi ją będzie oddawać. Stopka jest ogumowana. Spust chodzi dość dobrze, może mógłby być trochę bardziej delikatny. Na pewno poprawiłoby to celność, ale myślę, że nie ma czego się przyczepić. Tak jak powiedziałem, doznania ze strzelania z tej wiatrówki są naprawdę świetne. Wiatrówka nawet nieźle kopie. Ja tu mam ją niewykalibrowaną i gdzieś tam musiałem sobie korygować, właśnie strzelać trochę bardziej w bok. Ale naprawdę całkiem fajna przyjemność strzelania z tej wiatrówki. Ok, wszystkie linki do tej wiatrówki i tam do jakichś innych wersji na pewno znajdziecie w opisie, tak samo jak do kolby, której serdecznie dziękuję za udostępnienie i tej wiatrówki, i pistoletu Colta do testów. Mam nadzieję, że to nie jest ostatni <laughs> film kręcony z kolbą, bo mają całą masę fajnych rzeczy i na pewno gdzieś tam będę chciał ich odwiedzać i jeszcze coś dla Was przetestować, coś Wam pokazać i sobie wyrobić też może jakieś większe zdanie, bo z wiatrówek tak naprawdę strzelałem trochę na targach w Sosnowcu i to jest zupełnie inaczej wtedy, kiedy przychodzicie na jakąś strzelnicę, musicie tam z czegoś oddać parę strzałów, a co innego jak dostaję taki sprzęt powiedzmy na weekend do domu, kiedy mam okazję go tak bardziej się z nim zaprzyjaźnić i wyrobić sobie jakąś opinię. W razie X-Blade od Browninga jak najbardziej polecam, a wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie. Nie będę więcej przynudzał, dzięki Wam za uwagę. Jeżeli podobał się film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne. I do zobaczenia na szlaku!